Szczęść Boże. Franciszek Kucharczak, Gość Niedzielny, dziennikarz. Nowenna z Janem Pawłem II przed zesłaniem Ducha Świętego. Dzień drugi. Obiecując Ducha Świętego, Jezus mówił o nim jako o pocieszycielu, paraklecie, którego miał posłać od Ojca. Mówił o nim jako o Duchu Prawdy, który miał doprowadzić Kościół do pełni prawdy. Wyjaśnił przy tym, że Duch Święty da o nim świadectwo, lecz zaraz potem dodał: ale wy też świadczycie, bo jesteście ze mną od początku. Czynnikiem decydującym o skuteczności przepowiadania pozostaje świadectwo życia. Tylko człowiek wierzący, który żyje tym, co wyznaje ustami, ma szansę znaleźć posłuch. Trzeba też wziąć pod uwagę fakt, że czasem okoliczności nie pozwalają na otwarte głoszenie Jezusa Chrystusa jako Pana i Zbawiciela wszystkich. Właśnie wtedy świadectwo życia nacechowanego szacunkiem, czystego, oderwanego od bogactw i wolnego w obliczu potęg tego świata, jednym słowem świadectwo świętości, choćby składane w ukryciu, może ujawnić całą swoją moc przekonywania. Jan Paweł II, homilia w Wigilię Zesłania Ducha Świętego 2000 roku. Modlitwa, którą Jan Paweł II od dziecka rozpoczynał swój każdy dzień. Duchu Święty, proszę Cię o dar mądrości do lepszego poznawania Ciebie i Twoich doskonałości Bożych. O dar rozumu do lepszego zrozumienia ducha tajemnic wiary świętej. O dar umiejętności, abym w życiu kierował się zasadami tejże wiary. O dar rady, abym we wszystkim u Ciebie szukał rady i u Ciebie ją zawsze znajdował. O dar męstwa, aby żadna bojaźń ani względy ziemskie nie mogły mnie od Ciebie oderwać. O dar pobożności, abym zawsze służył Twojemu majestatowi z synowską miłością. O dar bojaźni Bożej, abym lękał się grzechu, który Ciebie, o Boże, obraża. Amen.